Póki słońce i księżyc wschodzi, przychodzi taki czas, kiedy wspomnienia miłości budzą się w nas. Kiedy powracają wspomnienia tamtych lat i dni, w sercu jest smutek, a w oczach łzy. Już nie wróci ten czas. Zostałem sam i tylko wspomnienia mam. Róże na sercu od ciebie lśnią. Siedzę przy oknie i patrzę w dal. Oczy mi łzawią, bo serce nie stal. Niech nasza róża powie ci, że bardzo tęsknię, wylewam łzy. A więc ta róża to symbol miłości. Niesie wspomnienia naszej młodości. Powiedz, Małgosiu, gdzieś teraz jest. Niech nasza róża prowadzi cię prosto do serca mojego bram. Miłość gorąca na ciebie czeka tam. Droga do ciebie usłana z gwiazd. Kiedy w sercu smutek, a w oczach łzy, mą radością jesteś ty. Przyjdzie czas, że róża miłości połączy nas.